Witam was ludzie serdecznie, z tej strony Survi sześćset cztery, a my kontynuujemy nasz przygodę w Priest Simulator. Przed, kości- przed zamkiem tego Rolafa, czy jak to tam było, więc gadamy z Mortimerem.
Mortimer, co ty wyprawiasz?
Ta nowobogacka szuja nie chce reaktywacji Delirmy. Kiedyś tworzyliśmy popularny duet, ale zaczęliśmy się rozwijać i całe przedsięwzięcie trafił szlag.
Toczycie wojnę religijną, we wsi grasuje wampir, twoi pracownicy przepierdalają ci hajsy, więc postanawiasz reaktywować zespół. Zajebisty timing.
To ważniejsze niż ci się wydaje. Niedługo koncert Halloween. Jeśli nie trafimy do publiczności, zrobi to jakiś zespół diaboliny. W Sandeville zaczyna panoszyć się Gruzja. Gdybyś natknął się na gruzińskie towary, natychmiast skonfiskuj. Odzyskałeś kropidło?
Odzyskałem, ale dziady zmarnowały żółć. Możesz je sobie wziąć. Chcę stąd jak najszybciej spierdolić.
Ale co z klątwą? Nie przejmuj się żółcią. Znajdziemy inny sposób.
Jedyne, na czym mi teraz zależy, to odzyskanie chowańca.
Okej. O! Miło. Moment, jak to wygląda? Miło, miło, nie powiem nie. Towaru. Dobra. Toilet. Dobra, nie zostając tą pałkę. Ona się bardzo wzmocniła. Więc ona jest najmocniejsza w moim asortymencie. Malu, malu, malu. Czekaj, Rolaf, zanim pogadamy. Ha, wzmocnienie młota, wiedziałem, że coś tu będzie. O! Nie zapomnieć tego, dobra, miło. Dobra.
Cześć, dzięcioł. Wygląda na to, że wkurwiłeś wiele osób. W tym mnie. To się dla ciebie dobrze nie skończy.
Spóźniłeś się, eklezjastyku, na wywiad rzekę. Właśnie zautoryzowałem twoją biografię.
Gówno o mnie wiesz. Możesz sobie wypuszczać te dyrdy mały, ale ludzie mają własny rozum.
Wcale nie mają. Chrześcijanistami steruje Kościół. Szatanistą szefuje diabolina. A ja jestem karmicielem dziadów. Mają układ trawienny absorbujący pomówienia, sensacje i spirytus.
Przekonałeś mnie. Jeśli nie przestaniesz pisać, jeśli nie przestaniesz pisać, wyrwę ci ten piszczący dziób i wsadzę w...
Dziennik to ostatni bastion prawdy.
Jakoś pogodzę się z tą stratą.
Dziady narzekają z biedy. Moja gazeta to jeno chłopiec do bicia. Wszystkiemu winne jest diaboliczne imperium hazardowe.
Tak łatwo się nie wywiniesz.
Zaszczyć mnie tą jedną szansą, czcigodny kaznodziejo. Przysięgam, że jeśli pozbędziesz się hazardu, ja rozprawię się z twoim problemem powrotu do piekła.
A więc na transporcie też się znasz, co? Może udowodnij, a potem zajmę się kasynem.
Spotkajmy się po środku. Jesteś kaznodzieją, użyj tacy. Czasami wrzucają całe portfele. W którymś na pewno będzie karta wstępu do kasyna. Przynieś kartę, wtedy klnę się na moją reputację. Rozwiążę twój piekielny problem raz na zawsze. Ale potem ty rozwiążesz problem kasyna.
Wamela, Mortimer, Torpedo, Melisa, Nostra. Co łączy te wszystkie postaci? Każda z nich obiecała mi powrót do piekła. Do ekipy dołącza wierszokleta Rolaf. Może gówno z tego wyjdzie, ale przynajmniej będę mógł powiedzieć, że próbowałem wszystkiego. Torpedo wspominał o tacy kremowy.
Ja pierdzielę, gdzie teraz zapierdalać muszę? Szybko, bo wrócę się z zamkiem, a przyjąłem za pomocą, to i to ja szybki... O! <laughs> No i to ja rozumiem. <laughs> Dobra, to jest spoko, że jest szybka podróż, wbrew pozorom. Nie spodziewałem się. Miłe zaskoczenie, powiem szczerze. Jak na grę w Early Accessie coś takiego, to jest bardzo fajny, miły, miły smaczek. Na chuj mi ta szybka podróż była, jak i tak muszę, kurde, drować po tym terenie. Odzyskaj tacę ofiarną. W sumie jeszcze z tego się, z tym się nie bawiłem. Da radę ten przejść? O, zajebiście. pięćdziesiąt pięć metrów. Moment, to zaraz jak widzę, to od razu wymaluję. Wyczyszczę.
W każdym możesz...
Kierowniku złoty, poratuj.
<laughs> Chrześcijan. Moment. Dobra, jak tylko od chrześcijan, tak? Od chrześcijanistów. No to chuj. Chrześcijaniści to wziąć gdzieś tam. To nie dobrze z kibelka korzystali.
Wyskakuj z hajsu.
<laughs>
Ej, laska, co łaska. Wyskakuj z hajsu.
O panie!
Wyskakuj z hajsu.
Panie...
Ej, laska, co łaska. Jest karta. Co z tego wynika? Zaraz się dowiem. Jeśli Rolaf zna drogę, zabieram Wamelę i zostawiamy tę zasraną wioskę na samozagładę.
Panie! No mam kartę.
Proszę, to twoja karta do kasyna. Teraz lepiej, żeby okazało się, że jesteś słowny. Gadaj, którędy do piekła.
A tego to ja nie wiem.
Dobra, to nie przedłużajmy. Zabijam cię.
Czyszczesz jak gęś bez łepy, Batiuszko. Obiecałem, że rozwiążę twoje piekielne tarapaty. Proszę, to dzisiejsze wydanie gazety.
Zeszły się! Kurwa, wiedziałem! Czułem to od samego początku. Chciały się mnie pozbyć. Nie zostawię tego tak. Wrócę tu. Gadaj, co z piekłem.
Kuknij na drugą stronę.
Mój nietoszop w Sandeville. Ziarnko po ziarnku rozpierdolę tę kuwetę. Piekła nie ma.
Jak ostygniesz, pamiętaj o części umowy.
Odbierz telefon. Ja pierdzielę, nie to co? No.
Orlok, ja w sprawie tego powrotu do piekła.
Ujmę to najprościej jak umiem. Chuj mnie to obchodzi. Nastąpiła zmiana planów.
Yy, przepraszam, chyba wybrałem zły numer.
Wszystkie telefony w tej wsi należą do mnie. Widzimy się u Mortimera.
Miłość jest prawem. Miłość do Jezusa.
Moment, u Mortimera w chacie, czy u Mortimera kurwa mać yy, w krypcie? Ale chyba w kry o kryptę chodzi. Ta czy nie?
Krypty, dobra.
Znasz mnie, to daj mi coś.
<laughs> Idę żebrzać. Jestem księdzem.
Kierowniku złoty, poratuj.
Niewiele ci mogę dać.
Kierowniku złoty, poratuj.
Wiedź zasługuje na potop.
No i git. Jest i Mortimer. Gdzie ten o?
Mortimer, zmiana planów.
A więc czytałeś gazetę.
To ich wyrok śmierci. Chciały się mnie pozbyć. Kończymy opowieść o powrocie do domu. Teraz to opowieść o zemście.
Uważaj, bo wylejesz nietoszopa z kąpielą.
Ratowanie nietoszopa to pestka z masłem. Muszę tylko wiedzieć, gdzie go przetrzymują. Większym problemem jest diabolina.
Po co sprowadziłeś tu torpedo?
To teraz nasza wspólna sprawa.
A torpedo tu stoi.
Pałka się przegła, torpedo. Diabolina ukradła mi kobietę i nietoszopa. Potrzebuję twojej mocy. Nie pokonam samodzielnie całej armii szatanistów.
A więc odzywasz się, jak tylko czegoś potrzebujesz.
Przemawiam też na pogrzebach. Jeśli mi nie pomożesz, przed kolejnym zadbam o kremację.
Błagał mnie o pomoc, więc co miałem zrobić? Zgodziłem się, ale z pustego to i Salomon nie wypije. Jak chcę mieć mój miecz, domagam się redukcji szatanizmu.
<laughs> Ty.
Czy ty przytyłeś? Miałeś nabrać mocy.
No wiesz co? Niebieskiego ciałka nigdy za wiele. Martwiłem się o ciebie, więc zacząłem kompulsywnie spożywać cukier.
Ale jesteś gotowy na starcie z diaboliną.
Jestem sakramencko gotowy, ale będę jeszcze gotowszy. Urządzimy zasadzkę na koncercie Wameli.
Że co?
Wamela ma wystąpić podczas Halloween. Nie widziałeś plakatów?
Nie przejmujmy się koncertem Wameli. Ważne, że wystąpię ja.
Ty? Twoja nowa muzyka to rzępolenie, że żal uszy ściska. Jak masz występować bez Rolafa, to już lepiej obejrzmy coś w telewizorze.
Wystąpię z Rolafem. Jeśli pozbędziemy się jego żenującej gazety, pewnie pójdzie po rozum do głowy.
Obiecałem mu zlikwidować kasyno. Mam nawet kartę. Czyjąś.
Jeśli pozbędziesz się kasyna, Rolaf będzie miał pełnię władzy nad dziadami.
Dlatego mam lepszy pomysł. Nie pozbywaj się kasyna. Zdobądź kasyno. Pogadaj z bombą na temat karty.
Ja pierdzielę, bomba to jest kurde tutaj król biznesów. Bożeż. Ciekawe gdzie? A na stacji siedzi, dobra.
Siema bomba.
Co mi czas kradniesz? Nie widzisz, że liczę P L N-y?
Mam karty do kasyna, tylko chyba zdjęcie się nie zgadza.
To z gulwąsa, łysa dupo!
Ktoś tu nie wyczuwa okazji na łatwy zarobek.
Mam lepsze interesy niż fałszerstwa! Ropa, ołów, tak się teraz goli frajerów!
Ale...
Ale te czerwono mordę kuśki mają broń na gaz!
Chcesz, żebym się ich pozbył?
No!
Upokorzył, pohańbił, zgnoił, zdeptał.
To, dawaj tę kartę, nieudaczniku! Biznes to jest biznes!
Wziąłem butli z gazem, okej. No i dobra, jeden zdech. Przy okazji sobie odwrócę krzyż. Żyje tamten jeszcze szatanista, czy jeszcze... No żyje.
Boli? Ma boleć.
Gdzie ty jesteś? O, tam leżysz. Wstawaj! Ty! Dobra, nie żyje. Kur... O, dobra, butla wzięta. Trzeba szatanistów szukać. No tu może być większy problem, bo ich kurde wytępiłem jak głupich. Mhm. Szataniści.
Wampir w biały dzień łazi.
Ja pierdolę, wytępiłem wszystkich? No prawie, bo widzę tam grupkę.
Łzy!
Pojebałem klawisze. Mhm. No udało się jednak złapać. Tu znów pojebałem klawisze, jak zawsze. Mhm. Jest butla z gazem. Łopanie.
Zniszczę ci wszystko. Po oczach.
Leż tam, umieraj.
Boli? Ma boleć.
Ja szukam butli z gazem kolejnej. Hmm. Łopanie. Hmm, hmm, hmm. Czuję, że zaraz będzie szybki reset w grze.
Hmm. Chyba. Bo ich szatanistów nie mogę znajdować za dużo. Dobra, widzę je kilku, ale widzę inny problem typu brak butli z gazem. Shit. No widzimy się gdzieś, jak skończę tą misję pod koniec, czy coś, więc cześć, czołem, na razie, hej!
Miłość do Jezusa.